Znacie Państwo grę w skojarzenia? Spróbujmy zagrać w taką grę. Z czym Państwu kojarzą się takie przedmioty? Pierwszy, drugi i trzeci. Tak, z dzisiejszą rocznicą, kolejną rocznicą wprowadzenia stanu wojennego. Witamy w Muzeum Uzbrojenia, oddziale Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości. Dzisiaj przygotowaliśmy krótki materiał filmowy dotyczący wybranych elementów wyposażenia funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej i żołnierzy Wojska Polskiego używanego w czasie trwania w Polsce stanu wojennego. Zapraszamy do tej krótkiej prezentacji. Jako że znajdujemy się w Muzeum Uzbrojenia, zaczniemy od broni strzeleckiej, od największej jednostki broni, jaką przygotowaliśmy do tej prezentacji, mianowicie od karabinka AK w wersji ze składaną kolbą. Broń automatyczna, zasilana z magazynków 30-nabojowych, kaliber 7,62 na 39, możliwość przełączania trybu ognia na ogień pojedynczy i ogień ciągły, podstawowe wyposażenie strzeleckie żołnierzy Wojska Polskiego, ale też funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej. Tego typu broń można było spotkać na plecach żołnierzy, którzy patrolowali ulice w czasie stanu wojennego. Kolejną jednostką broni, jaką przygotowaliśmy, to pistolet maszynowy wzór 63, zwany Rakiem. O nim możecie Państwo szczegółowy film zobaczyć na naszym kanale. To broń, którą również można było spotkać wśród wyposażenia żołnierzy, ale też plutonów specjalnych ZOMO. Między innymi z takiej broni strzelano do robotników kopalni Wujek. Broń zasilana z wymiennych magazynków o różnej pojemności. Dwa typy tych magazynków występowały z wysuwaną kolbą, z rozkładanym chwytem. Co ciekawe, broń strzelała z otwartego zamka. W ten sposób broń była gotowa do strzału, jeżeli w broni był podpięty magazynek. Teraz przechodzimy do broni krótkiej. Pistolet, który w czasie stanu wojennego był już konstrukcją przestarzałą, ale można było go spotkać jeszcze na uzbrojeniu niektórych funkcjonariuszy milicji czy żołnierzy. Mianowicie pistolet wzór 33, nazywany potocznie tetetką, zasilany z ośmionabojowych magazynków na amunicję 7,62.
Taką samą jak stosowano w legendarnej Pepeszy czy w pistolecie maszynowym PPS. Te konstrukcje też mogły się gdzieś tam pojawić na wyposażeniu oddziałów milicji czy jakiejś straży przemysłowej w okresie stanu wojennego. A tutaj mamy pistolet. Do tego pistoletu przewidziana była kabura. Tutaj mamy kaburę brązową, używaną przez wojsko. Kabura wygląda w taki sposób. Tutaj zapasowy magazynek, wycior z tyłu szlufki na pas. Kolejnym typem broni krótkiej jest pistolet P64, zwany czakiem, czyli broń polskiej konstrukcji, zasilana amunicją 9 na 18 mm z takich sześcionabojowych magazynków. Mała, kompaktowa konstrukcja, która używana była zarówno w wojsku, jak i w milicji obywatelskiej. Do tej broni przewidziano tego typu kabury i tutaj mamy kaburę brązową wojskową i czarną milicyjną. Różnią się detalami wykonania. Proszę zobaczyć, że jedna ma z tyłu knopiki, ta brązowa, czyli takie nity, które pozwolą na odpinanie i zapinanie szlufek, a ta milicyjna ma na stałe wszyte uszy. I tutaj co znajdowało się w środku w kaburze? Zapasowy magazynek i jeżeli jesteśmy w stanie pokazać, tu znajduje się również wycior do tego pistoletu. I kończąc temat uzbrojenia, ostatni element, jaki przygotowaliśmy do dzisiejszej prezentacji, mianowicie pałka szturmowa długości 75 cm, wykonana z takiej elastycznej gumy, którą można traktować jako broń białą, przy czym nie myślimy tutaj o białym kolorze pałki, tylko kategoryzujemy ją na zasadzie systematyki uzbrojenia. Występowała również w czarnym kolorze, jest to znacznie rzadziej spotykany kolor. I w przeciwieństwie do pałki, którą na co dzień używali milicjanci, jest ona o wiele dłuższa. Prześmiewczo nazywana była lolą lub bijącym sercem partii. Skoro mówiliśmy o pałce, to teraz przejdźmy do kolejnego elementu wyposażenia funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej używanego z pałką szturmową, mianowicie tarczy. Tutaj jeden z modeli tarczy, jaka mogła być na wyposażeniu funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej. Jak Państwo widzicie, jest tutaj napis Milicja. Tarcza wykonana jest z tworzywa sztucznego, przezroczystego, co było jakby próbą zastosowania nowych rozwiązań technologicznych, ale okazało się problematyczne, ponieważ tarcza była przez to mniej odporna na uszkodzenia mechaniczne. Tego typu tarcze pękały i często zostawał takiemu człowiekowi, który był w nią wyposażony, sam uchwyt. Tutaj zobaczmy z drugiej strony, jak to wygląda. I użytkownik takiej tarczy musiał ją w ten sposób złapać i trzymać w ręce. Tarcze te po zmianie ustroju nadal były w użyciu, ale napis milicja był zamalowywany. Proszę sobie wyobrazić funkcjonariuszy ZOMO, którzy idą ulicą równym krokiem i uderzają w te tarcze pałkami.
w jeden rytm, w jedno jakby tempo, jaki to ma wydźwięk psychologiczny, jaki robi wrażenie na człowieku, który znajduje się po drugiej stronie takiej barykady. Mówiliśmy o wyposażeniu funkcjonariuszy ZOMO i tutaj nieodzownym elementem, który jest charakterystyczny dla ich sylwetek, jest kask, który był używany w sytuacjach bojowych. Kask wzoru 71, do którego dodano przyłbicę, modyfikując poprzedni model. A tak naprawdę jest to modyfikacja hełmu, kasku tak naprawdę, nie hełmu, tylko kasku, bo jest to wykonane z tworzywa sztucznego, motocyklowego. Proszę zobaczyć, tutaj w dolnej części widzimy taką skórzaną pilotkę tak zwaną, a wnętrze tego kasku wygląda w taki sposób. Mamy fasunek. Ta pilotka dodatkowo zabezpieczała użytkownika. Tu z tyłu znajduje się taki kołnierz, który można rozpiąć, dodatkowe takie klapki, które zakrywają uszy. No i z przodu kasku znajduje się godło państwowe w wersji bez korony, jaka wtedy była obowiązująca, a z boku na takich elementach z tworzywa zakręcanych znajdują się elementy mocujące przyłbicę. Przy czym ta przyłbica była niepraktyczna, okazywało się, że te elementy się wyrabiały, przyłbica potrafiła w czasie użytkowania opaść na głowę i uderzyć w twarz właśnie takiego funkcjonariusza ZOMO. Często funkcjonariusze nosili w tym miejscu gogle, które zabezpieczały przed takim samoczynnym opuszczeniem się przyłbicy, albo nosili te przyłbice jakby z tyłu hełmu, tak podniesione skrajnie w skrajne tylne położenie. Ostatnim elementem wyposażenia funkcjonariuszy milicji i funkcjonariuszy ZOMO są buty, nazywane potocznie skuterami, takie wysokie buty w typie saperek, spinane z boku takimi dwoma paskami na sprzączki z bolcem. Charakterystyczna jest podeszwa. Podeszwa jest też podobna do jak używana w butach wojskowych. Jak Państwo widzicie, napis olejoodporna, charakterystyczny rodzaj podeszwy używanej właśnie w butach służbowych w okresie PRL-u, czy wojskowych, czy milicyjnych. I but skórzany, charakterystyczny właśnie dla oddziałów milicji. Kolejnym elementem wyposażenia są czapki rogatywki. Tutaj mamy dwa modele. Ten model milicyjny to model wojskowy. Zwróćcie Państwo uwagę na orzełki. Tutaj orzełek milicyjny, ale tło, o tu warto zwrócić uwagę na tło. Zobaczcie Państwo, że tło, na którym jest orzełek, różni się od tła, od materiału, z którego wykonano czapkę. Czapka jest w tak zwanej morze w odmianie milicyjnej, a orzełek jest na tle w materiału moro dla odmiany wojskowej. I teraz zobaczmy porównanie czapek. Tutaj mamy teraz czapkę wojskową, czapkę milicyjną. Widać, że kolorystyka tego nadruku, który został naniesiony na tkaninę, jest inna. Inny jest też orzełek na czapce wojskowej. Zobaczmy, tak wygląda Orzełek na czapce, rogatywce polowej używanej przez żołnierzy Wojska Polskiego. Oczywiście zimą żołnierze i milicjanci, kiedy nie nosili kasków, hełmów, używali też czapek, uszanek. Takiej czapki tutaj nie przedstawiamy, ale też warto pamiętać, że takie coś było. Tutaj przedstawiam tylko wybrane elementy wyposażenia. Na koniec mamy taki oto element, kajdanki w etui, które przenoszono na pasie. Odpinamy, w ten sposób wyglądają kajdanki, które używali funkcjonariusze milicji. Teraz zobaczcie Państwo, jak takie kajdanki działają. W ten sposób łatwo można zakuć jakiegoś człowieka w takie kajdanki. Tak to wygląda. Jedna i druga część łączone są ze sobą takim łańcuszkiem. Żeby otworzyć te kajdanki, nie będziemy próbować tutaj jakichś trików ze spinaczem, agrafką, tylko posłużymy się kluczykiem. Tak wygląda kluczyk do otwierania kajdanek. I zobaczmy, czy uda mi się otworzyć. O, udało się na szczęście. Będę mógł wrócić do domu bez kajdanek na rękach. Niektóre jednostki broni, które prezentowaliśmy, można znaleźć na naszym kanale i w opisie filmu znajdziecie Państwo o tym informacje. Inne w przyszłości na pewno się pojawią w naszych materiałach. W przyszłości też może przygotujemy kompletną sylwetkę funkcjonariusza ZOMO i przedstawimy kompletne umundurowanie, wyposażenie takiego funkcjonariusza w okresie stanu wojennego. To już koniec naszej krótkiej prezentacji. Zapraszamy Państwa do subskrybowania naszego kanału i odwiedzin w oddziałach Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości, kiedy już zostaną otwarte. Do zobaczenia.